Zestrzelony. Ha. Nareszcie samolot został zestrzelony. Mam tu już bronię. Zestrzelony. Okej. Muszę wzywać pomoc. Cześć chłopa. Cześć chłopu. Pomocy. Du, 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 du. Wezwałem pomoc. Wezwała, wezwałem pomoc X D. Ha, ha, ha. Co by tu narobić jeszcze? Podwozie. Okej, muszę. W schronie nie. Pod skrzydłem? Nie, skrzydło jest za... Nie. Schowany. Czekam na pomoc. H X D z tego typa wpierniczył się. I teraz super. Właśnie muszę szukać pomocy. Co to? Do pistoletu. Serio? Co tam? Hmm? X D.
Okej. <laughs> Zaraz. Ym... What? Co? No, tak wygląda katastrofa samolotu. Yy, nie pamiętam jakiej linii. Ryanair. Wizz Air. No, Wizz Air. No i tam ludzie umarli i super. Odcinki będą codziennie. Yy, z tego powodu, że Minecraft mi się zepsuł. Yy, oczywiście chciałem nagrać Traincrafta i to może kiedyś będzie. Nie wiem. Nie wiem. Ale było fajnie. Minecraft wyleci pewnie za rok i ja się wygłupiałam, bo to tylko scenka jest. Y, y, co się dzieje? Lecimy dalej. Co za pilot. Głupi ten pilot. Zamiast pomocy udzielić, to ja muszę. Pewnie wszyscy zginęli, jak widzieliście. Ym, ten pilot normalnie taki samolocik. Patrzcie, jaki fajny. Taki samolocik odwrócił. Teraz ja go odwrócę. Koniec. Okej, teraz ja mówię. Kolejarz dziesięć. No to był mój głos. Właściwie każdy pewnie o tym wie. Byłem lektorem. Ten film jest taki króciutka katastrofa. Chciałam taką inną. Taka straszniejsza, żeby była. I teraz dodam dużo. Dużo gadałem. Powiedz na ostatni odcinek. Mogę wam pokazać.
No wpadajcie na ten film, bo to jest najlepszy. To się nazywa. I właściwie macie z moim kanałem macie zrobić właśnie tak. Z dzwoneczkiem. Super film. dwadzieścia pięć subskrypcji, dawajcie dwadzieścia sześć. Bo inaczej to się wkurzę. Ciebie pokażę wam modyfikację. <laughs> To jest Traincraft. I to wam w innym odcinku. Muszę przekonać mojego wspólnika. I tyle. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Teraz ten samolot muszę złożyć. A tu burdel zrobiłem, żeby szukać części, które dodadzą się do robienia samolotu. No, on był normalnie rozwalony. Od tego czasu, co nakręciłem film, on był rozwalony od katastrofy. Ja właściwie pomarzyłem. Ja zrobiłem w filmie tak, a on powinien ton, on tonął tak, jak... No nie wiem. Ale właściwie to tak. Do zobaczenia. Jeśli się może na jakiś film nagram, ale mi się nie chce. No, do zobaczenia. Cześć.